Kupiliśmy z moją besties. Przywitaj się.
Hejka.
E, bubble tea. Nie testowałyśmy jeszcze takie, takie same. I kostki lodu, bo gorąco strasznie dzisiaj. Co to za pogoda? Nie wiem. Raz ciepło, raz zimno.
No.
Więc próbujemy. Bo...
Sześć.
<laughs> Otwieramy. Umiesz to otworzyć?
E, ja chyba najpierw sobie lód otwieram.
Czekaj, czekaj. Okej. Czekajcie, ja otworzę nam pićka i tyle. Czekaj. Otworzyłam już to powoli, tak? Ale zapach dało, że po prostu. To chyba gazowane jest, kurde. Ładnie pachnie.
Weź mnie otwórz.
Czekaj, <laughs> ja sobie nie umiem otworzyć, no. Czekajcie, ja otworzę jeszcze Amelce.
O!
Bo tak ma na imię. A, otworzyła sama. Dobra, próbujemy. Trzy, cztery. Pokaż picie. Lepiej jeszcze. Dobra. <laughs> Ej, dobre.
Dobra.
Ale kuleczki nie umiem.
No, bo chyba kuleczki na samym tym dole. Dobra, wlewamy.
Ale dobra. Pokaż niżej, <laughs> bo nie widać. No. Nie rozlej. Bo my jesteśmy na osiedlowym. O, ale ładne. Ej! <laughs> Rozlało ci się.
Kuleczki mi... Tu mi jeszcze kuleczki!
<laughs> To wypij trochę. Dobra, zaraz wracamy.
Ale to dziwnie wygląda. No kuleczki mi się wysypały.
Nic się nie stało. Tak to wygląda. Dobra, Amelka tam sobie radzi.
Patrzcie, jak to wygląda.
O tak wygląda to. Dobra, ja teraz otwieram i wrócimy, jak zrobimy już. Ja już wlałam, kuleczki mi jeszcze zostały do wlania.
My zawsze coś musimy rozlać.
<laughs> My zawsze coś musimy odwalić.
Tak.
Dobra, tak. Zaraz będzie testing kuleczek. E, dobra, my już ten... Ej, jeszcze kulka, bo to przez to nie przejdzie ta kulka.
Aha.
Dobra, e, ja wezmę palcami, nie hejtujcie mnie za to. Amelka też? Dobre!
Dobra, taka
Pyszne.
brzoskwinka.
Ale nie sądzę, aby było lepsze niż bubble tea z żabki, bo z żabki jest najlepsze. Więc jaka ocenka twoim zdaniem?
Moim zdaniem taka gruba. sto dziewięć na dziesięć, bo bardzo dobra.
Gruba. Moim zdaniem też dziewięć. dziewięć i pół na dziesięć. Bo ja bardzo, bo ja uwielbiam bubble tea.
No, dziewięć i pół. Ja kocham normalnie bubble tea też.
To bajeczka. <laughs> Pa, pa!
Pa, pa!
Buziaczki.